Jezus bierze uczniów aż tak daleko, czyli na kraniec Galilei i do Cezarei Filipowej. Świat, który jest tak już mocno naznaczony świat, taką rzeczywistością pogańską. Jest tam stary kult Bożka Pana, któremu składa się krwawe ofiary z kozłów, rzucając taką dziurę w ziemi, z której Jordan wypływa. Jest świątynia poświęcona cesarzowi, więc jest jakaś takie ślady czy znaki wrogich sił i potęgi ziemskiej, politycznej potęgi ziemskiej cesarza, tego dziwnego, budzącego lęk kultu. Jest jeszcze obok właśnie Cezarea Filipowa, nowe miasto budujące się. Można powiedzieć, tam jest świat, który się z jakimiś potęgami zmaga lub próbuje wykorzystać. Mamy znaki postępu technicznego i architektonicznego przy tym budującym się mieście. Mamy potęgę władzy politycznej. Jezus konstytuuje w tym momencie małą wspólnotę, do której mówi, że bramy otchłani nie przemogą. Że ta wspólnota, znaczy to, co Jezus zakłada, to Jego królestwo będzie silniejsze od tego wszystkiego, czego znaki apostołowie widzą. Co będzie ich siłą? Ich siłą jest wyznanie wiary. Kim jestem? Za kogo ludzie mnie uważają? Syna Człowieczego, ale wiadomo, o kogo chodzi. Odpowiedź uczniów jest taka asekuracyjna, znaczy, no i pytanie jest takie też. No więc to, żeby mogli udzielić takiej odpowiedzi. Nie? Jedni uważają za tego, że Jan Chrzciciel powstał z martwych, że Eliasz przyszedł, no, za jakiegoś tam proroka, no bo Eliasz miał przyjść przecież na końcu czasów powtórnie. Więc ludzie różne rzeczy opowiadają o tobie, wokół tego jesteś prorokiem, jesteś tym, który w imieniu Pana Boga mówi. No ale pada też to pytanie, a wy za kogo mnie uważacie? Pytanie jest do uczniów tych tam zgromadzonych, nie do jednego Piotra. Piotr pierwszy się wyrywa i odpowiada, no tak jak wiemy. A więc wobec tego wszystkiego, co Czego znaki, jakich ludzkich potęg, światowych potęg widzą uczniowie, Jezus przeciwstawia ich wiarę, która jest ich wyznaniem, to kim Jezus jest dla nich. I z tym pójdą z tej wysuniętej na północ Cezarei aż do Jerozolimy, gdzie Jezus odda życie na krzyżu, gdzie zmartwychwstanie, gdzie w wieczerniku otrzymają Ducha Świętego i pójdą w świat, właśnie stając wobec tego wszystkiego, co w świecie jest potęgą, co w świecie budzi lęk, traktując to wszystko jako wyzwanie, a nie źródło strachu. Więc osobista relacja z Jezusem, wiara wyznana we wspólnocie jest tą siłą, z którą idą w świat. We wspólnocie, którą Jezus zakłada, a nie oni się skrzykują, żeby razem było raźniej. A Jezus wśród nich wybiera Piotra ze względu na jego wiarę, której nie ma sam z siebie. Nie ciało i krew ci powiedziało. Objawione masz to z Ducha Bożego. Później jeszcze będzie pytanie, czy miłujesz mnie? Ale znowu chodzi o relację do Jezusa. Więc jest Piotr, który tak stanowi fundament, właśnie on jest skałą, takie ma imię, nieużywane w ówczesnym świecie. To Jezus tak chciał, żeby słowo skała stało się imieniem i właśnie tej konkretnej postaci. A więc wiara Piotra, dzielona z uczniami, staje się siłą Kościoła, to znaczy siłą jest Chrystus, ale właśnie przyjęty w ten sposób aktem wiary, przez osobistą relację wiary i miłości. I to jest siła Kościoła, który przestał być gronem kilkunastu osób, a dosyć szybko stał się silną, liczną, taką najpierw dynamiczną bardzo instytucją, organizacją, społecznością. I wtedy ta wiara Piotra staje się nie tyle taką osobistą zdolnością tego konkretnego człowieka, Piotra, nie? Co staje się władzą jego następców.
Ale zawsze pozostaje to w Kościele katolickim, że wiara Piotra jest takim zwornikiem jedności. Jeden człowiek w Kościele ma taką, powiedzmy, pełnię władzy. Nie wynika to z jakiegoś przyglądania się strukturom ziemskim, politycznym, że tak jak cesarz w cesarstwie, albo jakiś monarcha gromadził całą wiarę, tak w Kościele mamy monarchię i takiego duchowego króla. Że z tym punktem odniesienia, to nie jest porównanie z ziemskimi strukturami, tylko właśnie to, że wiara jest czymś osobistym. A więc i takie trzymanie w jedności Kościoła jest osobistym charyzmatem konkretnego człowieka. Natomiast ten osobisty charyzmat jest przeżywany we wspólnocie, w kolegium biskupów, w całych tych strukturach Kościoła. I im mocniej Kościół się rozbudowuje, rozszerza, tym bardziej widać elementy strukturalne, tym bardziej widać instytucje, a mniej ten osobisty charyzmat człowieka, który ma osobistą relację z Jezusem. I nasze odnowienie myślenia o Kościele to ma być właśnie takie: zobaczyć wspólnotę wierzących. I nie jest takie pytanie, po co mi instytucja w mojej relacji z Jezusem, że te wszystkie struktury mi przeszkadzają. Pewnie, jeżeli mam taką wizję, że ja sam nie mogę odnieść się do Jezusa, tylko muszę korzystać z usług instytucji, no to wtedy ta instytucja okazuje się, że nie takie ma usługi, jakbyśmy chcieli i tak dalej, że tworzą nie tacy ludzie, jakbyśmy chcieli. Być w Kościele właśnie tak jak ci pierwsi uczniowie, czyli być w tej przestrzeni, w rzeczywistości, która mi ułatwia wiarę z Jezusem. Dlaczego? Dlatego, że On tak chciał. Chociaż powołuje nas osobiście, każdego, to znaczy w tym znaczeniu, że zaprasza do osobistej relacji, to jednak nie w oderwaniu od siebie nawzajem. Tobie dam klucze królestwa. Ty jesteś od otwierania, zamykania, związywania, rozwiązywania. Ten klucz nie jest takim zmonopolizowaniem, utrudnieniem dostępu, nie? Że ja mam klucz i nie dam. Nie? I musicie mnie poprosić, żebym wam dał. Tylko że jest możliwy dostęp do tajemnicy Bożej. Nie trzeba wszystkiego zaczynać od początku. Nie trzeba samemu dochodzić do jakichś prawd. Nie trzeba samemu, nie wiem, dziury w murze robić, żeby się przedostać gdzieś tam głębiej, przebić się swoją niewiarą, swoimi wątpliwościami, z jakimiś swoimi pomysłami, swoim grzechem. Brama jest otwarta. Jest ktoś, kto ma klucze. Nie? Że Kościół jako rzeczywistość, która nas otwiera na rzeczywistość duchową. Bo to zwiążesz, rozwiążesz. Oczywiście nie akcentujemy na to, o proszę bardzo, możemy zamknąć, tylko że to jest taka, to związać, że można i związać, i rozwiązać, i zamknąć, i otworzyć, to znaczy, że to jest prawdziwa władza, w sensie prawdziwa możliwość, prawdziwa brama do tej rzeczywistości, której oczekujemy. No więc to pytanie o Piotra, te pytania stawiane Piotrowi, odpowiedź Piotra, jednocześnie nam stawia pytania te same, co im, za kogo mnie uważacie. Ale też później, a co mnie obchodzi ta odpowiedź Piotra? No, co Jezus chciał powiedzieć przez to? Co powiedział, nie chciał. Co powiedział przez to, mówiąc o tych kluczach, które da Piotrowi? Ale kolejność jest taka. Najpierw jest moje pytanie o relację z Jezusem, a później jest moje pytanie o relację z Piotrem, z Kościołem, z instytucją Kościoła. Jak pominę to pierwsze pytanie, to to drugie jest jakieś, no, nie wiadomo do czego, czemu miałoby służyć. Wtedy staję wobec instytucji i wtedy widzę wszystkie błędy tej instytucji i wtedy właściwie nie wiadomo, po co to wszystko. Natomiast ważna jest ta kolejność. Jezus mnie pyta o moją wiarę, kim jest dla mnie. Pyta mnie też, jak Piotra, o moją miłość do Niego i odsyła mnie do Kościoła. Właśnie tam, gdzie te klucze są, te pootwierane bramy, gdzie są sakramenty, gdzie jest głoszone słowo, gdzie jest życie jakoś zorganizowane, gdzie trwa tradycja, gdzie jest przekaz. Kościół apostolski oparty na fundamencie apostołów, którzy kiedyś tam wyznali swoją wiarę. I właśnie ta kolejność pytań, że nie patrzę na Kościół, na jakąś strukturę pomiędzy mną i Jezusem, Patrzę na Jezusa i odnajduję siebie w Kościele, w tej wspólnocie, którą łączy wiara, nie organizacja, wiara. I nie jakaś wiara, nie jakiś światopogląd, tylko wiara w Jezusa jako Zbawiciela.